Cześć, siemanko, cześć, witam was bardzo serdecznie. W odcinku na glitcha. Na glitcha na nieskończoną zwinności. Więc pokażę wam. Po prostu wchodzę tutaj i pokażę wam, gdzie dokładnie ten glitch się znajduje, jak się wspiąć, bo normalnie potrzebujecie te kotwiczki, ale można to zrobić normalnie.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem, Raisem. A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem tajnego dokumentu GRE, zgłoszę się na ochotnika.
Więc będzie łatwo. Będzie bardzo łatwo, więc... Bo ja już tak się 11, 12 level, no 12 level już sobie na jednym koncie wbiłem. Na kompie, ale tak nie przechodzę se gry, tylko nie dla kampanii. Tylko sobie wszedłem do gry i sobie robię, ale już skończyłem wtedy grać. Skończyłem grać wtedy, kiedy przypomniało mi się, gdzie skończyłem grać. Dopiero jak
Jak tam? Nadal boli?
mieliśmy
W porządku.
Nie.
pójść do sektora 0.
Jest dobrze, zostaw mnie w spokoju.
Więc najpierw byśmy musieli się dostać do góry.
Nie jest dobrze, jest
Tak, żebyśmy musieli wyjść z wieży. Musimy najpierw wyjść z wieży. Bo jak wyjdziemy z wieży, to gdzieś ukaże nam coś się coś. Ukaże się nam. Dobra. Już wychodzimy z windy. Wychodzimy powoli z wieży, a jak już wyjdziecie, to zaraz wam pokażę.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem, Raisem.
Tylko najpierw ja bym chciał wyjść z wieży.
A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem tajnego dokumentu GRE, zgłoszę się na ochotnika.
A co mnie to obchodzi? To jest o tematyce glitcha, więc co ty tutaj masz? Apteczkę, to. Krótki nóż. O, krótki nóż weźmiemy. Dobra, idziemy.
Crane, czy mnie słyszysz?
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane.
Dobra.
To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby
Teraz mamy się dostać... Nie tutaj, gdzie zaznaczyłem, tylko tutaj.
spłacić dług.
Macie się tam dostać.
Amir zginął, ratując ci życie.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia.
O nie! Dobra, jest.
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam. Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko. Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
O, pułapki.
Jak widzieliście w ostatnim odcinku, no było dosyć stresująco, ale to nie teraz, teraz tematyka. Po prostu idziecie sobie tutaj, skaczecie tu i od razu klikacie kilka razy spację, żeby się tutaj dostać. Żeby się wspiąć i tutaj macie zejść. O, flaga. Dobra, jak już się tutaj dostacie, możecie, jak się już tutaj dostaniecie, bierzecie po prostu wszystko, co tu jest. Nie wychodzicie z tymi itemami. A skrzynki jeszcze, skrzynek nie będę jeszcze otwierał. Dobra, ostrze. O! Okej, dobra, trochę rzeczy tutaj jest, nie powiem. Więc przez chwilę to mi zajmie. Chwilę to mi zajmie. Elektronika. Okej, taśma klejąca. No okej. A tu jeszcze można zejść. Już się boję, że tu są zombiaki. Gaza, o, idealnie. Macie chyba gwarantowaną szansę na gazę tutaj. Więc to też jest dobry spocik na bandaże. Żeby się wracać oczywiście. Wracać się i to jest dobry spot, bo jesteście koło wieży. Jak zawsze, jak nastanie noc, to nic się nie stanie. O, okej. Dobra, już możemy iść do góry. Jak już tutaj będziecie, otwórzcie sobie pierwszą skrzynię i drugą. Z drugą skrzynią dopiero, to nie chodzi nam o tą. O tą chodzi nam skrzynkę, a nie o tamtą. Bo jak nie użyjecie tamtej skrzyni, to nie zadziała, ale tutaj dopiero zadziała. Więc podchodzicie tutaj, robicie sprinta i slajdujecie po prostu. Dobra. Już wystarczy, bo już wbiłem czwarty level, to idealnie. Bo miałem taki... Chciałem skok, dobra. To chciałem zrobić, bo mi to bardzo, bardzo pasuje. Więc to byłoby na tyle z tego glitcha. Postaram się odkryć jeszcze glitchy na siłę. Postaram się znaleźć. Jak coś. Postaram się znaleźć też na legendy, ale to dopiero później, później i później. Dopiero znajdę. O tak to w ogóle. Dobra. Musimy już kończyć, więc pa!
Więc miłego oglądania z tym glitchem.